Witam Was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Patrycja i dzisiaj nagrywam, troszkę mnie nie widać, <laughs> um, drugą część um, najlepszych męskich postaci, czy jakby to były męskie postaci, dzisiaj mam damskie postaci, nie wiedziałam, jak to wytłumaczyć, więc wiecie. Y, tym razem mam pięć, nie wiem ile wtedy miałam. Um, dwie książki z tego co wiem, albo trzy, nie wiem, się powtórzą, bo po prostu obie postacie damską i męską bardzo lubię. Boże, myślałam, że ktoś wchodzi. <laughs> A to tylko um, pralka. Ale tak, no. Dwie albo trzy się powtórzyłem. Mam nadzieję, że... Bo po prostu bardzo mi się podobały te, te postacie. Z e, pierwszej mężczyzna i kobieta, więc nie zwróćcie uwagi, oczywiście to nie jest to samo, ale no, tylko tak dla informacji, żebyście się nie dziwili. <laughs> Dobrze, więc pierwszą książką jest um, Felicja Andrews. Tak, <laughs> musiałam jeszcze sobie spojrzeć, czy nie powiedzieć głupoty. Jest to główna bohaterka z książki Patron Miłość to prawa, prawo do miłości Eliany Lascaris, wydawnictwa Edith Red. Um, co mnie urzekło w tej postaci, to to, że Felicja jest... No, Felicja jest, tak troszkę wam o niej powiem, jest ze z jednej strony nieśmiała, jednak i tak e, może umie zawalczyć o swoje. Umie, co u niej podziwiam, to jest bardzo cierpliwa. Boże, z tym Tomasem to było u. I jej cierpliwość po prostu chyba nie ma granic, bo wiele osób może jej pozazdrościć tej cierpliwości. Um, no jak powiedziałam, umie zawalczyć o swoje, umie, umie zawalczyć o swoje, jest w pewnym sensie trochę nieśmiała, jednak i tak jest w pewnym sensie taka waleczna. <laughs> Um, bardzo y, szanuję osoby, które jakby, <laughs> jak ja mam to wytłumaczyć? Szanuję osoby, które jakby, nie że szanuję, może, że rodzina jest bardzo dla niej ważna. Rodzina to jest, jest dla niej numer jeden, że no rodzina to jak ma rodzina problem, to ona od razu też ma problem, więc problemy rodziny to są też wspólne problemy. Nie wiem, nie chcę wam trochę zaspoilerować. Tego tu chyba nie ma. Nie. Więc nie będę wam mówić, ale że powiem tak, że rodzina dla niej jest bardzo ważna, co ja to rozumiem, ja to szanuję, że mimo że jest już dorosła, wyprowadziła się do innego miasta, to i tak dalej ta rodzina jest dla niej ważna. Ym, No więc no to jest bardzo fajne, że umie zawalczyć o swoje, jest um, bardzo fajna, bardzo dobra, więc no nie wiem, co mam powiedzieć jeszcze, bo po prostu tak trudno jest to powiedzieć, bo, jeż, bo jeżeli ją poznacie, poznacie w książce, bo poznajemy jej też perspektywę jej, e, Felicji, więc e, zrozumiecie, o co mi chodzi z jej charakterem. A jako że Patron to pierwszy tom, drugi tom wychodzi szesnastego czerwca, czyli mamy dzisiaj dwunastego, za, za cztery dni. Czekajcie na Obrończyni. Ostatni tom historii Felicji i Tomasa, więc no, wyczekujcie. Ja wyczekuję już od listopada chyba. Trochę długo. <laughs> Dobrze, i następną postacią, następną postacią to jest Otylia. Nie znam nazwiska niestety. Jest to, jest to bohaterka, zapomniałam słowa, z Nie wiesz wszystkiego Marcela Mossa, wydawnictwa Filia Mroczna Strona. Tą książkę widzieliście wczoraj, o ile się nie mylę, recenzję tej książki. Otylia jest, um, miała swoją trudną przeszłość, która ukształtowała ją, jaka była wtedy, przed samobójstwem, czyli tu. Mm, co poznajemy na początku książki. Po Feli- y, o, Boże, imienia mi się pomyliły. <laughs> Otylię poznajemy, poznajemy z jej perspektywy, poznajemy z perspektywy Marty, jej najlepszej przyjaciółki, e, i z perspektywy innych osób w szkole. E, Otylia jest e, jakby, ona jest używa, e, Boże, używana, e, traktowana jako wyrzutek w szkole, mm, bo nie, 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 po prostu nie, kurczę, nie, nie miesza się w grono ludzi, po prostu nie, nie potrzebuje tego. E, ubiera się na czarno, nosi glany różne, no po prostu skór, skórzane kurtki, em, takie szpiczaste chyba bransoletki jakieś, wiecie, o co mi chodzi. E, tak mrocznie, można tak powiedzieć. E, co, prze, a czemu to wy do... Jak już powiedziałam, jej przeszłość ukształtowała ją, jaka była, poznajemy ją, jak była przedtem, a potem jaka była potem. Po co, co ja powiedziałam? A później, jaka, a potem jaka była później. Um, więc no, tutaj ją bardzo szanuję za to, za jej wytrwałość, za to, za to jaka była, że jednak tutaj jest też taki wątek, że rodzina dla niej była bardzo ważna, że, że z, dla rodziny zrobi wszystko i zrobiła. Więc no, to jest też bardzo fajne. Jednak potem ona widać, że ona się zmienia, to widać i Jak poznaję, jak ją poznie, pozn-, poznamy, to wtedy ro-, zrozumiemy, zro-, czemu ona taka jest. Czemu ona nie jest taka, jest taka, a nie inna, więc wiecie, o co mi chodzi. Po prostu ją trzeba poznać, a potem się przerazi po prostu, jak się dowie, poznają hi-, jej historię. Ta książka w ogóle jest trochę przerażająca. Jak już oglądaliście wczoraj moją recenzję, to wiecie, o co mi chodzi. Więc no, jak jeżeli przeczytajcie oczywiście książkę, bo tutaj jest troszkę dużo takiego, takiego wiecie, mm, różnych rzeczy. A to, jej historia, tak mi, tak mi się zrobiło jej szkoda, potem, no wiecie, o co mi chodzi, bo zrozumiecie, jak przeczytacie książkę. No, postacią jest Gianna z Złączonych Nienawiścią Cory Riley z wydawnictwa Niezwykłego. Uuu, ja ją kocham. Ja ją kocham. Ja często wracam sobie do różnych momentów z książki, więc wiecie. To uwielbiam. Jest to trzeci tom serii Złączonych. E, Born in Blood, Maf- Bo, Boże, Born in Blood, Mafia Chronicles, więc wiecie. Um, więc e, chciałabym też nagrać recenzję tych wszystkich książek, jednak nie wiem kiedy. Zobaczymy. <laughs> Ale e, tak. Gianna od zawsze nienawidziła tego, że, musia, że była córką, e, że była po prostu, że urodziła się w mafii. Chciałaby żyć normalnie, nie, chciałaby być w ogóle jak najdalej od tych wszystkich samobójców, tych wszystkich problemów mafijnych, nie, żeby mogła sama wybrać swoją miłość, e, a nie została oddana komuś innemu. Mm. Je, jej po prostu, ona, bardzo się jej w niej podobało to, że ona umiała zawalczyć o swoje, że ona wszystko, że ona zrobi wszystko poruszy niebem a ziemią, żeby coś zrobić. Yy, że po prostu dąży do tego, żeby coś zrobić, że nieważne czy ile, co, co musi pokonać, żeby to zrobić, ona to zrobi, bo dla niej jest to ważne. Dla niej jest swoje szczęście, jak i szczęście jej sióstr ważne, więc jej i brata oczywiście, bo ona ma też brata. I to jest po prostu dla mnie, bardzo mi się podoba. Podoba mi się jej charakter, jej, jak ona się denerwuje, Jezus Maria. To często się pośmiejecie, a często się wkurzycie z nią, bo to, bo to o to chodzi, więc no. Ja tak miałam, ja też pod czasem się wkurzam jak ona. Czytacie książkę, to troszkę. <laughs> Więc no, i kto tak... Ja, się, ja często się wkurzam jak ona, często błahostek, ona też bardzo... Mm, nie wiem, jak wam to powiedzieć. Ona uciekła oczywiście z rodziny, bo tutaj uciekła z, em, od mafii, potem i ona dała radę. Że ona zrobiła wszystko, żeby móc uciec z tego świata.
Więc wiecie, no. Tak po prostu bardzo mi się to podobało, że ona dąży do tego, żeby to się udało. Przedostatnią pozycją jest <laughs> i bohaterką jest Sofia Cole z Miss Independent, Joanny Balickiej, Wydawnictwa Niezwykłego. Ta książka się pojawia praktycznie w wszystkich takich tego typu filmach, wiem. Ale po prostu uwielbiam Brysona, uwielbiam Sofię, może on, ja ich kocham. <laughs> I tyle. Ale tak. To, co w Sofii mi się spodobało, to to, że ona nie, po, nie podda się urokowi Brysona w tym przypadku tutaj, że ona i tak, ona jest panną niezależną, że ona się nie da zdominować zwykłemu mężczyźnie, nawet jeżeli to jest Bryson Scott, <laughs> więc wiecie. E, ona zrobi, ona jest e, bardzo uczucio, uczuciowa, jest wrażliwa mimo wszystko. Pod tą skorupą, którą pokazuje e, pannej niezależnej, panny niezależnej, nie pan, panny niezależnej, to jest, skrywa się wrażliwa dziewczynka z przeszłością, która też jest bardzo przykra. E, więc wiecie, to jest ją po prostu... Ona pokazuje, ona pokazuje to, co chce pokazać, że nie pokaże, że jest wrażliwa, bo to jej się, bo to jej nie wyjdzie na korzyść, że ona też wie, co pokazać, a czego nie. Yy, niezale- ta, jej, ta jej niezależność mi się spodobała, że ona nie jest jak inne kobiety, które spotkają przystojnego mężczyznę, rekina biznesu i od razu wiecie, co zrobią. <laughs> Więc ten, ona taka nie jest. O nią trzeba się postarać. Więc ona dopiero na koniec zwróci uwagę, jak ten się stara. Jeżeli... Mm, więc no, nie, trzeba mieć po prostu cierpliwość do niej czasem. Ona też się dużo wkurza, ona jest świetna po prostu. Jeżeli ją poznacie, to często się będziecie z nią śmiać, że będziecie z nią płakać. Jezus. I ona też się nie poddaje. Ona, je, ona walczy o swoje. Ona, jeżeli coś jej się nie uda, to po prostu tak miało być. Jeżeli się nie jak się coś nie udało, to ona idzie dalej. Nie, nie, nie zwraca na to uwagi. Powiedziałabym, co się stało, jak ten przykład, ale nie. To by był spoiler, więc no, zostawię to dla siebie. No i e, ostatnią kobietką jest <laughs> Karolina Kot z Wrednego szefa Katarzyny Rzepeckiej. Tak, i e, z wydawnictwa Niezwykłego. O, powiem wam taką ciekawostkę, tak szybciutko. Ja czytając nazwisko autorki miałam tak, dobra, Katarzyna Respecka. Potem patrzę sobie, oglądam okładkę, tu, tak, tak, bo piękna, śliczna. Patrzę, ślepa jednak jestem. Taka, taka, szybciutka, taka szybciutka historyjka. Nie wiem, czy to śmieszne, czy nie śmieszne, czy po prostu ja się teraz zblamiłam. <laughs> Ale tak, Karolina jest um, e, zraniona. Karolina po e, zdradzie em, swojego narzeczonego zmienia pracę em, i postanawia pracować, e, z- postanawia zacząć pracę w, em, Boże Święte, N jeden firmie em, Martina Flisa. <laughs> E, jako menadżer, nie, nie pamiętam już. Nie znam się na tych wszystkich nazwach, więc to wiecie. Ale no, jeszcze przedtem em, miała swój pewny takiej em, chwilę słabości i spędziła noc z nieznajomym. Nie wiem, czy to się dowiadujecie? Co? <laughs> A tak. Ona jest jakby... Ona się nie poddaje też urokowi szefa, czyli Martina. E, Ona jakby, mimo że ona ją, go pragnie, tak wam powiem, to ona nie jest taka łatwa, że ona nie, że ona nie będzie, że ona nie, nie wiecie, nie co zrobi. <laughs> Nie, że mimo, że, że jak on, ktoś jej nie lubi, to ona nie będzie do niego, do tej osoby szła to potulnie. Że jak ktoś jej rozkazuje, to ona jest, to ona się po prostu nie da. Ona się nie daje, ona jest, wiecie, ona jest niezależna, ona też jest, bardzo mi się podobała ta postać, więc no, <sighs> cudowna jest. E, potem, jak ona też, ona, ona może robić rzeczy przeciwko sobie, żeby innym było dobrze. Więc wiecie, tak o to mi chodziło, więc ona może jej być źle, żeby innym osobom, które potrzebują szczęścia, było dobrze. I to tak mi się spodobało strasznie, dlatego to był też jeden z większych powodów, dlaczego ją tutaj zawarłam w tej, tej, um, tym filmie. Więc wiecie, mm, że to był taki wątek, nie powiem jaki, bo to też będzie spoiler, e, że ona zrezygnowała ze szczęścia, żeby osoba, inna osoba miała, miała lepiej. I to tak mi się spodobało, to było takie świetne z jej strony, takie miłe, takie przyjemne, że dlatego zapadło mi to w pamięć, więc to jest po prostu cudowne. Dobrze, więc to już były wszystkie postacie w tym filmie. <laughs> Nie jestem pewna, czy kiedy... Mam nadzieję, że nagram jeszcze drugą część tego filmu, bo czytam więcej książek i po, po, poznaję więcej takich super bohaterek i też mężczyzn. E, więc no, na dzisiaj to tyle. Ehm, żegnam się z wami, buziaki, do następnego. Pa!